Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będą krewetki. Krewetki, które usmażymy na patelni. Zrobimy bardzo szybki i bardzo prosty sos i do tego ugotujemy ryż. Krewetki będą no naprawdę wyśmienite. Ostatnio e, miałem gości i właśnie takie przygotowałem i postanowiłem, że pokażę wszystkim, jak ja to robię. Już na, u mnie na kanale są e, krewetki zrobione w dość podobny sposób, ale nie takie same. Te są, wydaje mi się, o wiele smaczniejsze. A więc dobra, zaczynamy od ryżu, bo to jest bardzo szybka potrawa. Najdłużej będzie nam się gotował ryż, a mianowicie będzie to około szesnastu do osiemnastu minut i w tym czasie krewetki już powinny być zrobione i sos również. A więc zaczynamy od ryżu. Słuchajcie, żeby dobrze ugotować ryż, ryż potrzebujemy dobrych naczyń do gotowania, a przynajmniej garnek z takim, wiecie, dość grubszym dnem, no i z powłoką, która nie przywiera. I dlatego używam dzisiaj garnków firmy Valdinox. Jest to polski producent. Garnki bardzo ładnie się prezentują, właśnie mają powłokę no stick i akurat ten e, garnek, w którym dzisiaj będę przygotowywał ryż, ma takie e, grubsze dno. I będę pewny, że ryż mi się nie przypali, nie przywrze. Dobra, tyle gadu gadu. A więc tak, do garnka wsypuję jedną część ryżu. Ja tutaj mam taką szklankę. Ryż paraboliczny, ten najtańszy, najzwyklejszy. I dwie części wody. Dlaczego mówię części? Dlatego, że każdy będzie z Was używał inną ilość ryżu. Gotowe. I co jest bardzo ważne, ryż musimy posolić, inaczej on będzie po prostu niesmaczny. Ja wiem, Japończycy na przykład ryżu nie solą w ogóle. Dobra, i teraz krewetki. Krewetki również będę smażył na e, patelni od Valdinox, dlatego że ma również taką, e, ma również takie, wiecie, grubsze dno, szybko się nagrzewa i regularnie. A to jest bardzo ważne przy, właśnie przy smażeniu krewetek. Dobra, ale najpierw je musimy przyprawić. Do krewetek dodaję czerwoną paprykę, taką czubatą łyżeczkę, czubatą łyżeczkę kurkumy, pół łyżeczki soli i pół łyżeczki świeżo roztartego czarnego pieprzu. I to by było tyle z przypraw. I teraz dodaję płaską, dużą łyżkę mąki ziemniaczanej, a jeżeli takiej nie mamy, może mamy skrobię kukurydzianą, to również możemy dodać.
I dokładnie musimy krewetki wymieszać. Zrobię to w ten sposób. Będzie mi o wiele wygodniej. Ja wiem, że ja mam takie, wiecie, małe skrzywienie, że używam zawsze za, mami, za małych misek, ale to się zdarza. O, teraz o wiele lepiej. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany e, takim kompletem garków firmy Waldinox, to link znajdziecie w opisie filmu, a tam kompletów mnóstwo. No i krewetki mam przygotowane do smażenia. Na patelnię wlewam troszkę oliwy. Niech się chwilę rozgrzeje. Oczywiście trzeba włączyć palnik, żeby się oliwa rozgrzała. Chwileczkę poczekamy. To są krewetki tak zwane białe. Już obczyszczone. Jak widzicie, wykładam rękoma, nie wrzucam wszystkiego naraz. Chodzi o to, żeby cały czas one się smażyły, bo jakbym to wszystko wrzucił yy, za jednym razem, prawdopodobnie krewetki by mi się nie zrumieniły, a zaczęły gotować. Ryż już się zagotował, więc mogę przestawić go na jeszcze mniejszy palnik. Jak widzicie, tłuszczu za dużo nie ma, ale to też dzięki temu, że patelnia jest no-stick i możemy ograniczyć ilość tłuszczu w takich potrawach. Poczekam, aż zrumienią się teraz z tej strony, na którą przewróciłem, i za chwileczkę będziemy robili sos. Krewetki są obsmażone, więc wykładam je teraz na talerz. Na chwilę wyłączę. A krewetki odstawię. Na tej samej patelni teraz zrobimy sos i za chwileczkę wrzucimy z powrotem krewetki. Ale póki co musimy pokroić jedną cebulę w kostkę.
Jak widzicie, cebula średniej wielkości. I cebulę mogę już wrzucić na patelnię. Na małym ogniu będziemy smażyć. Ale tak, wlewam troszeczkę oliwy, ale tym razem niezbyt dużo. Zresztą w ogóle używamy mało tłuszczu. Wrzucam pokrojoną cebulę. Cebula niech się delikatnie szkli. Ja w tym czasie posiekam trzy ząbki czosnku. Gotowe. I od razu mogę dodać do cebuli, ponieważ cebula już delikatnie jest zeszklona. Chodzi o to, żeby czosnek delikatnie złapał, wiecie, temperatury takiej wyższej z patelni i on wtedy będzie o wiele smaczniejszy. Ale żebyśmy go nie przepalili. Trzymam na ogniu dosłownie pół minuty. Pięknie zaczęło pachnąć. I teraz wlewam trochę białego, wytrawnego wina. Krewetki uwielbiają wino. Ja zresztą też. I mogę podnieść trochę temperaturę. Chodzi o to, żeby zredukować wino. A ja w tym czasie pokroję jedną papryczkę chili wraz z pestkami, bo chciałbym, żeby potrawa nabrała delikatnej pikantności. Papryczkę chili bardzo drobno posiekałem. I dodaję do lekko już zredukowanego sosu. Dodaję teraz masło. Sos stanie się bardziej kremowy. I teraz możemy przyprawić solą i świeżo roztartym czarnym pieprzem. Teraz pokroję pęczek natki pietruszki. Jeżeli ktoś lubi, może dodać kolendrę zieloną. Ja jej nie cierpię, więc dodaję zieloną pietruszkę. Sos w tej chwili jest e, taki, wiecie, rzadkawy, ale to nie znaczy, że on będzie taki cały czas. Wręcz przeciwnie, po dodaniu krewetek, a jak wiemy, na krewetkach jest mąka ziemniaczana, ona nam zagęści to.
Wymieszajmy wszystko i na ogniu będę trzymał jeszcze dwie trzy minuty i mój obiad powinien być gotowy. Zresztą ryż już dochodzi, więc mogę go już wyłączyć. No i wszystko mam gotowe, więc podajemy. Oczywiście najpierw ryż, którego delikatnie przemieszam. Jest po prostu idealny. I teraz krewetki. Kremowe, pyszne i delikatne. A więc spróbujmy. Coś wspaniałego. Krewetki rozpływają się w ustach. Ryż ugotowany jest idealnie, ale nie na sypko. On w tej potrawie on powinien być delikatnie klejący się. Jeżeli chcemy na sypko ryż, to musimy wcześniej przepłukać go pod bieżącą wodą, wypłukać całkowicie skrobie. Wtedy on będzie sypki. Mm. Petardziocha. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i tak prostych potraw. I tak pysznych.